Cześć kochani, w dzisiejszym filmiczku będzie dosyć nietypowy odcinek, ponieważ robię organizację mojej toaletki. Ona akurat tam stoi. Dzisiaj będę wam ją pokazywać od stóp do głów, jak ona wygląda i co w niej jest. Więc mam nadzieję, że wam się ten filmik spodoba. I jeżeli chcecie tour na mojego całego pokoiku, to mi napiszcie w komentarzach tam na dole. Zostawcie subka na moim kanale, żeby być na bieżąco, włączcie dzwoneczek, no żeby po prostu być na bieżąco. Co ja teraz powiedziałam? Dobra, nieważne, nie stwierdzamy tych faktów. Okej, idziemy do toaletki. Tum, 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 tum. Tak ona wygląda całościowo. Ohejo. Muzyczka w tle super, nie? Jezus Maria, dobra. Tu jest takie krzesełko na początek. Toaletkę zamówiłam na Allegro. Ona ma tutaj taką właśnie różyczkę, bo ona jest takimi właśnie zdobieniami fajnymi. Ma tutaj taką właśnie taką wypustkę, taką różyczkę. Ona jest bardzo taka, jak chyba słychać, co nie? Jest bardzo taka wypuściała. Dobra, teraz usiądziemy sobie na ten taborecik. I zaczniemy może sobie od takiej tutaj dużej szuflady. Ok. Ją teraz wyciągniemy i zaczyna się Bangladesz, którego nie sprzątamy. I tak, tu mamy taką, gdzie co, ja trzymam kamerę i to mi tak przeszkadza. Tu mamy takie rzeczy. Ja się ogólnie na co dzień w ogóle nie maluję, ale jeżeli bym miała, to mam te rzeczy. Tu mam kolczyki. Mam taki krem, no wiecie, na słońce. Mam takie tutaj od takiej kosmetyczki, która przychodzi do mojej mamy i robi paznokcie, to mam właśnie takie te. Mam tutaj z Winxami, którego w ogóle nie użyłam. Ja nie wiem nawet w ogóle po co to jest. Tu mam takie moje opaski. Mam taką siateczkę tu. No i tu mam kremy bodajże, albo i nie kremy, ale nie jestem pewna. I to jest to wszystko tylko w tej szufladce, więc tak. I tak, ogólnie teraz zaczynam od tej strony. Tu mam takie lusterko, które jest nieskazite. Poczekajcie, zrobię cięcie i to otworzę. Otworzyłam. I to jest takie właśnie lusterko. O. I to jest właśnie niezwykłe lusterko. I co to jest to żółtego? Uwaga, patrzcie. Tu mamy taki bok i to się tak o naciska i mamy takie o. Bardzo mi się podoba ta lampka. Tu jeszcze mamy tak. O, mój aparat nawet się tu zmieścił. Fajnie. Dobra. Chowamy moje lusterko, sobie otworzymy jedna, bo będziemy otwierać tą szufladkę. Dobra, tutaj mamy taki Żel antybakteryjny. Antybakteryjny. Mam tutaj różne po perfumach. Tam mam taki do zmywania makijażu, mam taki violetty. Jeszcze mam taki tutaj na przykład, o, tu mam takie beauty blendery dwa, ten jest bardziej zniszczony, a ten nie, bo tego nie używam. To jest takie pudełeczko, które dostałam na komunię i sobie przywłaszczyłam do mojej toaletki, bo fajnie to wyglądało. Dobra. Tu mam takie waciki, bo mi przydadzą. Mam tutaj taką kurkę, antyperspirant, mam tutaj mój ulubiony perfum. Mam siateczkę również z Sephory na tej oto szufladce. Mamy taki EOS. Mamy taką wazelinę. Ona przepięknie pachnie. I mamy taki błyszczyk jednorożcowy, który się o, tutaj otwiera. I on przecudnie pachnie. Szkoda, że wy tego nie możecie poczuć, ale dobra. I tu mam moje wszystkie gumki, spinki. Tu mam moje czokery. Tu mam jeden, mam czarny, drugi żółty. I tutaj sobie tak ozdobiłam to taką jakby linią z diamencików. Tu mam taką szufladkę i tak. W tej szufladce mam takie chusteczki, które są bardzo mi przydatne ogólnie. Lusterka i takie dwa cienie do powiek. I mam jeszcze taką czerwoną szminkę, która nie jest w ogóle czerwona, tylko jest bezbarwna. Bez sensu, co nie? No, wiedziałam. I te szufladki mi się bardzo podobają. Ogólnie. I teraz tu mam takie ogromne lustro. Tu. Tak. I teraz mam tutaj krem Bambino. Na tym mamy z apartu, w którym mam mój taki zegarek z MPM, takie tam bransoletki. Tu mam takie od tego zegarka. Mam tutaj takie ła. Przepraszam Was za ten hałas, ale tu mam takie o różne kremiki, tego typu rzeczy. I teraz tu. Tu mam mój ulubiony naszyjnik, którego nie noszę już prawie w ogóle, ale naprawdę ja go uwielbiam, on jest bardzo ładny i tak ogólnie. Tu mam lakier bezbarwny, który mam teraz na sobie taki. On jest bardzo fajny. Mam korektor, on jest potrzebny właśnie teraz w tych okresach. Tak. I tutaj mam takie gąbeczki do makijażu. Takie o, mam taki mój ulubiony pędzel, taki jednorożcowy, jakbym powiedziała. Mam takie różne naklejki na paznokcie. Mam taką fajną przypinkę, którą mi moja ciocia zrobiła. Pozdrawiam ciocię Edytę i Borysa.
Tutaj mam jeszcze taką malutką szczotkę i tutaj mam jeszcze takie moje dwa pędzelki w takim, już Wam pokazuję, w takim opakowaniu po Sephorze ogólnie. Takie, poczekaj, wrócę do Was po krótkiej przerwie, jak to ustrojstwo otworzę. Kochani, otworzyłam i pierwszy to jest taki z Sephory, taki dwupędzel, nie wiem, jak to Wam wyjaśnić. Tu mam właśnie taki bardziej puchaty, tu taki bardziej do różu. Tu mam takie właśnie do cieni. Ja za bardzo nie używam cieni, ale jeżeli bym miała użyć cienie, no to bym na pewno je użyła, bo no wiecie. Jakąś potańcówkę czy coś. Dobra. I teraz będzie problem z zamknięciem, nie?